Jeden albo dwa, a nawet trzy miliony Polaków będzie miało poważny problem ze względu na to, że emerytura Wielkiej Brytanii się zapada. Taka jest rzeczywistość dzisiaj na piętnastego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Emerytura Wielkiej Brytanii, szanowni państwo, się zapada. Jest w wielkiej zapaści, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Funt brytyjski dalej bardzo mocno traci i to jest bardzo poważne, bo wielu Polaków, nawet milion do siedmiuset tysięcy, milion, nawet może półtora miliona Polaków mieszkało w Wielkiej Brytanii, ale już tam nie mieszka i liczyli na jakąś tam emeryturę z Wielkiej Brytanii. Drugi milion mieszka i może z milion ma związek dodatkowo, ma albo partnera, albo partnerkę, która mieszkała, mieszka lub będzie miesz- lub będą mieli partnerkę, którą, partnerkę lub partnera, męża lub żonę z Wielkiej Brytanii, prawda, no bo Polacy stamtąd bardzo mocno wyjeżdżają, no i to będzie wielki problem. Zapada się, szanowni państwo, system emerytalny Wielkiej Brytanii, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Ale po drugiej stronie mamy wielką zapaść ZUS-u i, szanowni państwo, techniki cudem y, niczym z filmów mafijnych. Tak właśnie robią dzisiaj, szanowni państwo, polskie urzędy mafijne. Mafijne, dosłownie egzekucje Polaków, mafijne, szanowni państwo, egzekucje przez polskich urzędników, szanowni państwo, totalne zniszczenie y, polskich rodzin, przewał, aby zniszczyć polskie rodziny się przewala. Ja nie będę krok po kroku wymawiał, szanowni państwo, y, tego, co się dzieje w Polsce, ale y, polscy urzędnicy, ja mam na to wszystko dowody, więc ja się tym zabezpieczam moimi słowami, moje słowa są zabezpieczone faktami, szanowni państwo. I ja mówię wprost, polscy urzędnicy, szanowni państwo, w tym ZUS, na masową skalę niszczą polskie rodziny na masową skalę. Tak, szanowni państwo, polscy urzędnicy, gigantyczne polskie podatki, gigantyczne ZUSy niszczą polskie rodziny tak mocno dzisiaj, szanowni państwo, że co dwa lata Polska wyludnia się z ludności Polski, z, z Polaków, co dwa lata o ludność Gdyni. Dzisiaj zniknęła jedna Gdynia, za dwa lata zniknie, za dwa lata zniknie druga Gdynia, za cztery lata zniknie trzecia Gdynia, a za sześć lat zniknie czwarta Gdynia, za osiem lat piąta, a za dziesięć lat szósta Gdynia, szanowni państwo, i tak co dwa lata będzie. Przez następne dekady tak się właśnie dzieje. Dlaczego? Ponieważ ZUS, szanowni państwo, jest tak obrzydliwie wysoki, a polscy urzędnicy niszczą polskie rodziny na masową skalę. Niszczą po prostu, szanowni państwo, to co dzisiaj się dzieje w Polsce, to, szanowni państwo, to są mafijne metody, mafijne metody polskich urzędników, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, szanowni państwo, bezprawie. Właściwie w Polsce panuje urzędnicze, można powiedzieć, bezprawie. To, jak się niszczy polskie rodziny, to jest mały Miki z tym, szanowni państwo, co się dzieje z zapaścią brytyjskich emerytów w Wielkiej Brytanii, brytyjskich emerytur. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo.
ZUS jest skończony i państwo polskie jest tak zadłużone, że na masową skalę narzuca się na Polaków gigantyczne ZUSy, szanowni państwo, gigantyczne podatki, gigantyczne wymogi, żeby tylko zwykły Polak nie mógł mieć szansy wygrać z zagranicznymi dyskontami, hipermarketami. Zamyka się specjalnie bazary, zabrania się handlowania parówkami Polakom, szanowni państwo, cały biznes jest zabroniony dla Polaków, Polak nie może stanąć sprzedawać parówek, prawda, a nawet jakby już mógł, to i tak będzie musiał konkurować w sprzedaży z parówek z czerwonymi, szanowni państwo, spółkami Skarbu Państwa, które zagarnęły sprzedaż parówek. Co kilka kilometrów stoi punkt sprzedaży parunek, parówek przez czerwone spółki Skarbu Państwa, szanowni państwo, w których em, zasiadają kacyki polskie. No i Polska jest skończona, jesteśmy drugą Grecją, jesteśmy drugą Portugalią, może jeszcze gorzej, bo u nas jest dodatkowo zimno, zimno, szanowni państwo, jest naprawdę bardzo, przecież mamy czwartą falę zimna w Polsce. Szanowni państwo, mamy czwartą falę zima w Pols-, zim, zimna w Polsce, tutaj mamy y, minus jeden, minus cztery, minus dziewięć, minus dziewięć, minus osiem, Gdańsk, prawda, ale było, przecież były temperatury. Ja robiłem te filmy na drugim kanale, na tym moim zastępczym kanale, na którym nadawałem, gdy ten kanał, gdy nie miałem przez trzydzieści pięć dni dostępu do tego kanału z powodów technicznych, prawda, bo tam Gmail miał problemy z logowaniem, prawda, no ale odzyskałem na innym kanale, pokazywałem minus, minus dziewiętnaście stopni przez całe tygodnie jest w Polsce, w niektórych miejscach, gdzie mamy tutaj, widzimy minus osiem, minus piętnaście, minus dziesięć, tu mamy w Gdańsku po minus osiem, prawda, mamy piętnastego stycznia, od kilku tygodni jest tak zimno, że to się w głowie nie mieści, ale to jest trzecia czy czwarta fala zimna w Polsce, tak jak są fale gorąca w Hiszpanii w wakacje, czy we Włoszech, czy we Francji, tak my mamy falę zimna, falę siarczystych mrozów. Teraz jest dosyć ciepło, bo to tylko minus dziewięć, minus osiem, minus osiem, minus osiem, to jest bardzo ciepło teraz, bo przecież yy, chyba przez cały tydzień potrafiło być po minus dwanaście, trzynaście w Gdańsku, w innych rejonach Polski było po minus piętnaście, po minus szesnaście, po minus siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Ja mam to, szanowni państwo, te filmy, mm, mam te filmy nagrane, no ale tam rzuciłem na inny kanał yy, i tutaj tego nie robiłem przez trzydzieści pięć dni. Yy, może i tak, szanowni państwo, brytyjska emerytura dzisiaj się zapada, pod, yy, wiek emerytalny zacznie bardzo szybciutko rosnąć zaraz od kwietnia. W Wielkiej Brytanii dzisiaj jeszcze ostatnie osoby sobie przejdą w wieku sześćdziesięciu sześciu lat, ale od kwietnia tego roku, czyli yy, luty, marzec, kwiecień, za trzy miesiące, co dwa miesiące wiek emerytalny będzie się podnosił o miesiąc, prawda, osiągając za dwa lata sz-, równe sześćdziesiąt siedem lat dla wszystkich i minimum trzydzieści pięć lat pracy do wypracowania tej emerytury, prawda, więc będzie coraz gorzej, ten funcik bardzo mocno traci, bo funt traci, widzimy, szanowni państwo, na przykład tutaj do złota bardzo mocno traci funt brytyjski i to jest, proszę bardzo, trzy tysiące czterysta czterdzieści osiem funtów, trzy tysiące pięćset funtów za jedną uncję złota, to jest po prostu rekord rekordów, prawda? Proszę bardzo, przed chwilą było trzy tysiące pięćset, yy, trzy tysiące prawie pięćset, trzy tysiące czterysta, trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem, rekord rekordów, to jest w funtach brytyjskich, prawda?
Ja chciałbym przypomnieć, że jeszcze niedawno jedna uncja złota właściwie kosztowała tysiąc funtów, proszę bardzo, tutaj dwudziestego pierwszego roku, prawda, cztery lata temu kosztowała tysiąc dwieście trzydzieści funtów, prawda, jedna uncja w dwudziestym roku kosztowała tysiąc funtów, dzisiaj to jest trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt, prawda, prawie trzysta procent zysku netto, na czysto, prawda, czterysta prawie procent, trzysta, trzysta pięćdziesiąt procent wzrostu, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt netto, proszę bardzo, co się stało, a od października, a od listopada, czyli dziesięć lat temu, to już w ogóle cena złota wzrosła, proszę bardzo, trzy tysiące pięćset pięciokrotnie, szanowni państwo, ale srebro je, je, jeszcze mocniej rośnie do złota, proszę sobie zobaczyć, co tutaj się dzieje. Srebro jeszcze mocniej do złota, bo do dolara nawet wybiło, proszę bardzo, co mamy dzisiaj, szanowni państwo, siedemdziesiąt funtów brytyjskich za jedną uncję srebra. Wejdźmy sobie na minutowy, proszę bardzo, rekord rekordowy, sześćdziesiąt dziewięć, proszę bardzo, mamy rekord, szanowni państwo, i rekord padł wczoraj czternastego stycznia, piętnastego, nie, dzisiaj, dzisiaj, piętnastego stycznia, szanowni państwo, nie, czternastego stycznia, to weźmy sobie minutowy i będziemy na minutowym widzieli, to wszystko zobaczymy, tak, czyli te, te, te brytyjskie emerytury zapadają się, bo coraz mniej można kupić złota za brytyjską emeryturę, proszę bardzo, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt funtów, szanowni państwo, siedemdziesiąt funtów za jedną uncję złota, proszę sobie to wyobrazić. Kiedyś za y, srebra, przepraszam, kiedyś za jedną uncję, y, za jedną emeryturę w Wielkiej Brytanii było można kupić tyle srebra, że no człowiek by nie uniósł, pół żartem, pół serio. Dzisiaj to jest, wiecie, dwie garście. Ym, proszę bardzo, y, od, w pięć lat, szanowni państwo, cena srebra wzrosła siedemset procent, tak? O sześćset procent net, sześćset procent netto zysk, tak? Z, z poniżej dziesięć, dziewięć siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt, szanowni państwo, na siedemdziesiąt, tak? A w dwadzieścia lat widzimy, to jest yy, tysiąc czterysta procent prawie, tak? Mniej więcej, tak? tysiąc czterysta yy, w osiemnaście lat, yy, szanowni państwo, tak? tysiąc czterysta czternaście kroć. Tak więc kiedyś za emeryturę można było kupić bodajże tam dwie i pół uncji czy półtora. Dzisiaj to może kupimy za emeryturę. Ile teraz kupimy za jedną brytyjską emeryturę i w późniejszym wieku emerytalnym aż o siedem lat zaraz będzie. Nie kupimy, szanowni państwo, sobie, e, zaraz to będzie tylko ćwiartka, jedna czwarta uncja, a dwadzieścia lat temu prawie mniej więcej można było kupić półtora uncji, tak więc to jest wielka, gigantyczna różnica, ale szanowni państwo, ja się z tego nie cieszę, że w Wielkiej Brytanii emerytura się zapada, no bo ci Polacy, którzy tam mieszkają i sobie wypracowywują te emerytury, nie będą mieli pieniędzy, to ja się z tego wcale nie cieszę i w ogóle się nikomu nie cieszę, że Brytyjczycy też będą mieli mniej pieniędzy, bo wtedy będą mogli mniej od nas kupić, ale w Polsce przetacza się, szanowni państwo, totalna zapaść. W Polsce mamy gigantyczny kredy-, kryzys zusowski, emerytalny, podatkowy, szanowni państwo, walutowy. Mamy najdroższe kredyty, najwyższy ZUS, najgorszą administrację, najgorszych urzędników. Mamy, szanowni państwo, Bizancjum rozrastające się. Mamy wszystkie, szanowni państwo, struktury, które zrobiła Portugalia i Grecja, aby zbankrutować, prawda? Tylko że u nich chociaż jest lato, a u nas jest, szanowni państwo, tej zimy wszystko jest zasypane, prawda, Polska zamarzła, zasypana śniegiem, mamy po minus dziesięć, piętnaście, dwadzieścia stopni, były przecież fale mrozu były. Yy, taka była rzeczywistość, czyli u nas też jest coraz gorzej, szanowni państwo, u nas też jest coraz gorzej. Taka jest w Polsce rzeczywistość, więc nie ma co się z tego cieszyć. Koniec końców, yy, szanowni państwo, za dziesięć razy pamiętajmy o tym, ja zawsze wszystkim mówię, jeżeli masz działalność gospodarczą w Wielkiej Brytanii, to pamiętaj, że w Wielkiej Brytanii za dziesięć razy niższe podatki i za dziesięć razy niższe ZUSy i za lepszych urzędników, bo w Polsce urzędnicy są okropni, to są to, to ci ludzie, w ogóle ZUS, podatki, w ogóle to jest więzienie. Polska to jest, szanowni państwo, kołchoz, prawda, dla działalności gospodarczej, to jest y, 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 kurhany, oni sobie za nasze pieniądze kurhany budują, szanowni państwo, piramidy, prawda, y, ze złota sobie kupują, a nas niszczą tutaj wszystkie, dlatego Polska się wyludnia, bo pamiętajmy o tym, tylko to jest ten jeden, jedyny przykład. Może i brytyjska emerytura się zapada, to jest prawda. Funt brytyjski się zapada, to jest prawda. Ale, szanowni państwo, dalej, ta brytyjska zapadająca emerytura w Wielkiej Brytanii po trzydziestu pięciu latach opłacania dziesięć razy niższych podatków, dziesięć razy niższych ZUS-ów i dziesięć razy fajniejszych urzędników, dostaniesz na dzień dzisiejszy, co prawda dwa, dwa lata później niż, yy, dwa, rok później niż mężczyzna w Polsce, a w, od yy, dwa tysiące dwudziestego ósmego roku dwa lata później emeryturę, ale dostanie się na dzisiaj dwa i pół raza więcej, tak? Tam, bo tam dostaniesz dzisiaj tysiąc dwieście euro, a w Polsce dostajesz czterysta euro za płacenie dziesięć tysięcy złotych ZUS-u, za niszczenie cię przez trzydzieści pięć lat, więc Polska, wiecie, ta Wielka Brytania się zapada, ale Polska, szanowni państwo, dzisiaj jest w tak wielkim kryzysie, wiecie, no ale no, cze, cze, czego my oczekujemy, yy, szanowni państwo, yy, po tym wszystkim? No Polska jest w tak wielkim kryzysie, ZUS, szanowni państwo, ludzie stąd tak uciekli, że Polska się wyludnia nie dlatego, że się dzieci nie rodzą. Dzieci się rodzą za granicą. Polskie dzieci w Niemczech, w Berlinie, tam w Hiszpanii się rodzą, w Londynie, w całej Skandynawii, na całym świecie się polskie dzieci rodzą, a nie w Polsce. Dlatego się nie rodzą, bo ludzie uciekli stąd, bo ZUS, podatki, polscy urzędnicy, prawda? I przede wszystkim emeryci w wieku trzydziestu dziewięciu latach. No, przy, przykładem najnowszej emerytki, prawda, funkcjonariuszki to jest żona Nawrockiego, prawda, żona Nawrockiego, która przeszła sobie na emeryturę w wieku trzydziestu dziewięciu lat, mundurowe tak zwane, prawda, więc wy będziecie pracować do osiemdziesiątego roku życia, prawda, a setki tysięcy yy, ludzi, którzy jakoś sobie, jak za największej komuny ustawili, że mogą sobie przechodzić w wieku trzydziestu dziewięciu lat na emeryturę, ty będziesz płacić dwadzieścia tysięcy złotych ZUS-u do osiemdziesiątki, a potem dostaniesz czterysta euro emerytury, a setki tysięcy, prawda, urzędników będzie sobie przychodzić w wieku trzydziestu dziewięciu lat na emeryturę, będzie dostawać, będą dostawać po siedem tysięcy, a ty będziesz płacić na nich trzydzieści tysięcy, prawda, I, ale do lekarza i tak będziesz chodzić, prawda, prywatnie. Yy, więc Polska dzisiaj to jest naprawdę ostatnie miejsce, które bym, wiecie, Polska dzisiaj to jest ostatnie miejsce, które bym powiedział, że to jest jakkolwiek dobry kraj. Ja, ja tutaj mówię do ludzi polskojęzycznych, <laughs> Wielka Brytania się zapada, funt się zapada. Tak, szanowni państwo, ale w tej wielkiej zapaści rzecz jest taka, że, szanowni państwo, dzisiaj emerytura dla, na działalności gospodarczej Wielkiej Brytanii jest prawie trzy razy wyższa, za dziesięć razy mniejsze podatki i ZUSy. Okej? Polski mężczyzna dzisiaj ma wiek emerytalny sześćdziesiąt pięć lat, brytyjski sześćdziesiąt sześć, zaraz będzie miał sześćdziesiąt siedem. To tylko dwa lata później, ale trzy razy większą emeryturę za dziesięć razy niższe ZUSy i podatki. Więc Polska to jest... Polski nawet nie można porównać. Ja powiem tak, prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce nawet nie może zostać porównane do prowadzenia, łatwości prowadzenia działalności gospodarczej w Wielkiej Brytanii. To troszeczkę tak, jak ktoś by chciał porównywać Premiership, tak, tą ich piłkę nożną, z polską y, piłką nożną, prawda, to, tą pierwszą ligą, czy tam ekstraklasą. To jest y, takie porównanie, a może nawet jeszcze gorsze. Myślę, że polska liga y, jest bliżej Premiership niż dzia- prowadzenie działalności gospodarczej do prowadzenia działalności gospodarczej w Wielkiej Brytanii. To jest totalna zapaść, jesteśmy generalnie skończeni. O tym oczywiście nikt nie mówi, no bo co mają mówić, prawda? Kto ma mówić? Nawrocki ma mówić, prawda? Tusk ma mówić, przecież oni do tego wszystkiego dążą, to wszystko poustawiał Kaczyński, Morawiecki, prawda? Tusk to wszystko kontynuuje, a Nawrocki, ja nie wiem, czy on w ogóle wie, o czym, o, co się w ogóle wokół niego dzieje tam te, te, w tych sprawach. Tak mi się wydaje, prawda, że on tak zbytnio nie rozumie. Znaczy, ja jestem pewien, że on nie rozumie, prawda? <laughs> Nawet jakby rozumiał, to i tak nic z tym nie zrobi. Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę. Szanowni Państwo, to było w playliście Polacy w U K, prawda? I tutaj takie są tematy. Yy, zapraszam na playlisty inne. Yy, poranna, jutro już rano będzie poranna playlista, film na porannej playliście, czyli, czyli poranne pieniądze, szanowni Państwo, i tam będziemy się dowiadywać, co się dzieje, a dzieje się bardzo dużo rzeczy. Pozdrawiam, cześć!